Czerstwy chleb? Nie wyrzucaj go. Mam na to ekstra patent, jak go odświeżyć. Tak naprawdę potrzebujecie tylko wody. Weźcie czerstwy chleb i wykąpcie go. Nawet możecie go pod kranem po prostu wykąpać tak, żeby się troszeczkę napił. Bo co najbardziej twardnieje? Oczywiście skórka, to co jest na zewnątrz. Dzięki tej wodzie skórka zmięknie, woda będzie wyparowywać, będzie przenikać też do środka. Chleb się cudownie odświeży. Zobaczycie, po kilkunastu minutach wyciągniecie z piekarnika chleb, który chyba będzie smakował nawet lepiej niż jakby był świeżo upieczony. To wszystko. Rozgrzałem sobie już wcześniej piekarnik do 220 stopni. Tryb góra-dół i ciach. Chleb ląduje w piekarniku. Po kilkunastu minutach wyciągniecie chleb, który moim zdaniem nawet będzie smakował lepiej niż świeżo upieczony. Już czujesz, że chleb jest do wyciągnięcia. Oj tak, pięknie wygląda. Dosłownie 12-13 minut. Spójrzcie na to pieczywo. No jakbyście świeżo upiekli chleb. Zróbcie taki trik z rana, a rodzina się nie zorientuje po prostu, że odświeżyliście chleb. Pomyślą, że człowiek wstał o 6 rano, żeby upiec kochanej rodzince chleb. Pokroję go. A, gorący. Gdzie ta woda jest bardzo ważna na powierzchni skórki, ponieważ woda o wiele lepiej przewodzi temperaturę. Także ta skórka, wiecie, często może być nawet lepiej upieczona, niż jak upiekliście świeży chleb. Poza tym spójrzcie, para dotarła do środka, ten chleb paruje. Dobra, mogę Wam zdradzić, że taki trik robię za każdym razem, gdy jadę do Dzień Dobry TVN. Piekę sobie ten chleb dzień wcześniej, przyjeżdżam z rana, wrzucam go takiego lekko zwilżonego do piekarnika, wyciągam pachnący, parujący i wszyscy myślą, że ja tam nie wiadomo od której siedzę i piekę ten chleb. Ależ gorący jest. Muszę wziąć rękawice. Spójrzcie, patrzcie. No. Aż za gorący, żeby go kroić. Spójrzcie na to. Mam nadzieję, że znając ten trik, nie wyrzucicie już nigdy czerstwego pieczywa. Oho. Oho, piekuchara, patrz. Weź sobie. Dobry? Twój. <laughs> Dobra. Kolejny sukces. <laughs> Marcelko, tu masz. W kolejnym odcinku dowiesz się, jak upiec chleb w garnku żeliwnym. Wierzcie mi, naprawdę warto zapoznać się z tą metodą.